Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Joanna Kulewicz. Razem z gimnazjalistami z szkoły Zespół Szkół imienia Adama Mickiewicza w Dygowie oraz z nauczycielami przygotowaliśmy projekt edukacyjny na konkurs wydawnictwa, które współpracuje ze szkołą. Chcielibyśmy bardzo gorąco prosić Państwa o wsparcie, ponieważ w tym konkursie liczą się Państwa głosy. Każdy głos to jest przybliżenie szansy na wygraną. Bardzo chciałabym, aby Państwo poświęcili trochę wolnego czasu i zagłosowali, kliknęli w link, który jest podany w dzienniku elektronicznym oraz na Facebooku. Jest to dla nas bardzo ważne, uczniowie się napracowali, zrobiliśmy przepiękną piramidę żywienia oraz wiele, wiele innych informacji, które można zobaczyć na tym projekcie, który jest na stronie. Myślę, że warto, ponieważ mamy duże szanse. Mimo że szkół startuje ponad 600, to mamy już trochę tych głosów. W ciągu jednego dnia zebraliśmy 95, ale potrzebujemy ich dużo, dużo więcej. Mogą zarówno głosować osoby stąd, jak i osoby z Warszawy, jak i rodzina, znajomi z Krakowa, czy nawet z zagranicy. Prosimy o każde wsparcie. Codziennie można głosować raz. Każda osoba z jednego komputera może głosować kilka osób. Ważne jest, żeby kliknąć w ten link, zagłosować, podać maila, podać swoje dane, kliknąć link aktywacyjny i robić to codziennie. Dziękuję serdecznie. Liczę na Państwa głosy do 15 grudnia. Mamy szansę na wygraną. Wygrać można 7000 na rzeczy, które są potrzebne dla szkoły. Będziemy bardzo wdzięczni. Pozdrawiam serdecznie.